Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj tutorial, jak możemy wyświetlać w naszej powtarzającej się grupie wiele elementów w taki sposób, że będą podzielone na strony, na przykład po 10 elementów. Mamy w bazie danych 80 sztuk albo 83, będziemy wyświetlali na początku pierwsze 10, później kolejne i tak dalej. Jak dać naszemu użytkownikowi możliwość przechodzenia do tych kolejnych stron? Już Ci pokazuję. Na początku dodamy sobie nowe pole do bazy danych, nową tabelę z produktami, to tu będziemy mieli dużo rzeczy. Dam sobie nazwę, name typu tekst i te właśnie nazwy będziemy sobie wyświetlali. Weźmiemy sobie jeszcze przycisk, który pozwoli nam szybko kopiować wszystko, co mamy w bazie danych, po to, żeby wygenerować dużo danych w naszej bazie danych. Więc mamy sobie copy a list of things i będziemy kopiowali wszystkie produkty, które w bazie danych mamy, czyli bierzemy do search for i szukamy sobie wszystkich naszych produktów. OK. Zróbmy jeszcze tekst, który wyświetli mi, ile teraz produktów w bazie danych mamy, więc bierzemy sobie product i tutaj counta. Będziemy wiedzieli, ile już w tej bazie danych jest. Następnie weźmiemy sobie tutaj na górze, weźmiemy jeszcze repeating group i wyświetlimy już teraz 10 wierszy z naszej bazy danych, do a search for, szukamy sobie produktów, idziemy po produkty, jest i możemy je posortować po nazwie, czy malejąco nie. Ok, więc mamy sobie nasze produkty i jeszcze dodamy na górze jakiś tekst. Dzisiaj nie będzie to wyglądało responsywnie, będzie to wyglądało po prostu jakoś. Nie ustawiłem tutaj, że ta strona jest typu kolumn lub wiersz, więc będziemy po prostu wyświetlali sobie szybko elementy. Od razu pójdziemy jeszcze do bazy danych i dodamy jakiś pierwszy przykładowy produkt. New entry i dodamy sobie name 1. Na przykład będziemy mieli tak naprawdę wszystkie produkty, które są tego typu. OK, jest. Więc zróbmy preview naszej aplikacji. W naszej bazie danych teraz mamy dokładnie jeden produkt. Tutaj nie pokazała mi się ta jedynka, gdzieś mignęła, więc zobaczmy sobie, dlaczego ona się nie wyświetla. Jest tutaj, a po prostu ten tekst jest za malutki, on się ukrywa, więc odświeżamy sobie. Klikam sobie Edit Me, czekam chwilę, mamy dwa wiersze, jeszcze raz, mamy 4, 8, 16, 32. Tyle mi wystarczy do tego, żeby zrobić pagination, albo jeszcze raz możemy kliknąć, będziemy mieli dokładnie 64 wiersze w bazie danych. Dobrze, więcej tutaj nie potrzeba. No i teraz chcemy zrobić sobie możliwość wyświetlenia kolejnych 10 elementów. Możemy sobie tutaj jeszcze wyświetlić Ctrl D i wyświetlimy sobie oprócz tego jeszcze numerek może tego naszego elementu albo unique ID, coś takiego. Jednak zmienimy tutaj tą naszą stronę na typu column, to nasze repeating group niech będzie dokładnie na środku, niech będzie typu column, ale tu sobie zgrupuję te dwa elementy w grupę typu wiersz, OK.
I dodam sobie przestrzenie pomiędzy elementami jeszcze, żeby to wszystko lepiej troszeczkę wyglądało. Oraz paddingi 6, 6, 6. Dobrze, jest typu wiersz. Te nasze teksty też ustawmy sobie od 0 do nieskończoności. Tutaj też od 0 do nieskończoności. Ten drugi również od 0 do nieskończoności jest. Ta nasza grupa ma wysokość od 0 do nieskończoności. Repeating group, szerokość niech ma 1200, a wysokość niech będzie od 0 do nieskończoności. Ok, mamy sobie naszą repeating group, może troszeczkę za szeroka, ale zróbmy preview i zobaczmy, jak to wygląda. Mamy sobie naszą repeating group, która jest od góry, mamy ich ID-ki też, więc widzimy, że się troszeczkę będą za chwilę zmieniały. Dodamy sobie jedną grupę, tutaj grupę na samym dole i normalnie ta grupa nam się niech nie wyświetla, niech nie zajmuje nam przestrzeni. I dodamy sobie tutaj warunek, to będzie właśnie, nie wiem, pagination, tak ją sobie nazwę. Kiedy ją będę wyświetlał? Kiedy w naszej tej repeating group w liście produktów count jest większy od 10, wtedy będziemy sobie ją wyświetlali, no bo jak jest mniej, to po co wyświetlać stronicowanie, kiedy jest tylko jedna strona? Więc tutaj bierzemy sobie 10. Jest więcej od 10, to wyświetlimy sobie. Potrzebujemy sobie kilka rzeczy dodać. Tu jest, mamy typ wiersz, zmieniam na wiersz, OK. Szerokość też dam 1200, dodam sobie jeszcze przestrzenie pomiędzy elementami na całej tej naszej stronie i znowu dodamy sobie, może tutaj będzie za szeroko, więc dodam sobie może 600, OK, niech będzie na środku naszej kolumny. Tutaj mamy ikonkę z jakąś strzałką w lewo, może arrow, jest. I Ctrl D, duplikuję sobie, weźmiemy sobie w prawo strzałkę, jeśli jest tu w prawo, OK. Zróbmy tak i rozrzucimy sobie prawo, lewo w tym naszym wierszu te wszystkie elementy. Niech tak będzie. Może być tak. Dobrze. Jak klikniemy tutaj w prawo, to zrobimy go to page i pójść do po prostu następnej strony, ale nie w ten sposób go to page, tylko musimy wyciągnąć sobie repeating group. Będziemy mieli takie opcje na element actions. Jest tutaj repeating group, jest po prostu show next. Następny element pokaż. I podobnie zrobimy z strzałką w lewo, to będzie previous, show previous. Albo zobaczmy jeszcze element action. Mamy show previous. Tak, robimy sobie coś takiego. Tutaj wybieramy odpowiednią repeating group. No jeszcze znowu możemy sobie dodać warunki, czyli ukrywaj mi tę strzałeczkę. Niech zajmuje mi przestrzeń, akurat ona niech zajmuje i wyświetlaj tylko wtedy, kiedy, no właśnie, kiedy nasza repeating group product page jest, albo nie jest właśnie, jest większe niż 1, czyli jest kolejnym kolejną stroną, bo z pierwszej strony nie możemy przejść w lewo, no bo nie ma ujemnych stron tutaj w naszych stronach. Zobaczcie, na pierwszej jesteśmy, idziemy dalej, pojawia mi się ikonka, więc znowu podobnie zrobimy sobie z tą drugą ikonką, też nie wyświetlaj, ale zajmuj przestrzeń i znowu warunek, ale teraz zrobimy sobie repeating group product na liczba, czy is on the last page, no to wtedy możemy sobie ukryć. This element is visible. Nie, to zrobimy odwrotnie. Więc normalnie sobie wyświetlamy, a kiedy jesteśmy na ostatniej stronie, to zrobimy sobie ukrycie tego elementu i zróbmy sobie, idziemy dalej. Zobaczcie, tu zmieniają się ID-ki, więc nam stronicowanie jak najbardziej działa. Idę i jestem na ostatniej stronie, wyświetla mi się. To na sam koniec jeszcze tego sposobu stronicowania dodam sobie jeszcze jeden tekst, ale teraz przerzucę go tutaj, ustawię go znowu na środku wiersza i będę po prostu tutaj wyświetlał, na której ja stronie w ogóle jestem. Więc dynamiczne dane, repeating group. Jeszcze raz, weźmy dynamiczne dane, repeating group i która strona, page number. Jesteśmy na tej stronie, możemy ustawić sobie fit width to content, OK, jest na środku, F5, odświeżamy sobie, jesteśmy na początku na stronie pierwszej, idziemy dalej, druga, trzecia, czwarta. OK, a jak mamy bardzo dużo danych, to możemy tutaj zrobić jeszcze więcej. Mianowicie możemy użyć sobie jednego z pluginów bardzo popularnych, Toolbox, i on wygeneruje nam listę elementów. Weźmy sobie tego naszego Toolboxa, lista cyfr, widzicie, zaczynamy od jedynki. Nasza długość listy to będzie, idziemy i szukamy, ile w tej naszej repeating group, w naszych produktach, w liście produktów jest elementów. Count, to sobie podzielimy podzielić na 10, dlatego że my 10 elementów wyświetlamy. Jeżeli byśmy wyświetlali tutaj 8, to musielibyśmy podzielić przez 8 i dodajemy sobie 1 do tego elementu. Bierzemy sobie repeating group i w tej repeating group wyświetlimy sobie właśnie te nasze elementy, wszystkie elementy. I znowu możemy się bawić też w stronicowanie tych naszych tutaj numerków albo wyświetlić wszystkie naraz. Na razie zrobimy sobie, że mamy dokładnie jeden wiersz i nieograniczoną liczbę kolumn. Szerokość kolumny biorę sobie 0, weźmy sobie tutaj layout tego od 0 do 1200, wysokość od 0, niech będzie na środku naszej kolumny, tutaj też. No i oczywiście jeszcze tekścik jest mi potrzebny, więc sobie skopiuję go i wrzucę do tej niżej repeating group. I tutaj to nasze repeating group będzie wyświetlało po prostu numerki z naszej tej listy numerków tutaj, więc poszukajmy sobie takiej opcji list of numbers list. OK, wyświetlamy sobie numerki i zobaczmy teraz preview, jak to wygląda.
Mamy tutaj pusto, więc zobaczmy jeszcze, czy czegoś nie przesunąłem. Tekst nie wrzuciłem w repeating group, no i oczywiście tekst muszę tutaj też poprawić, clear all i wyświetlam sobie current cells number, obecny numerek. Jest. No znowu możemy się troszeczkę pobawić, żeby to troszeczkę bardziej było rozrzucone między sobą, więc możemy ustawić sobie layout tego elementu, niech będzie na środku, repeating group. No jest tutaj na środku, fit with to content i ustawimy sobie jeszcze, zgrupuję group elements in a row container, po to, żeby dodam sobie troszeczkę paddingów do tego elementu 6, 6, 6, 6. OK, wszystko będzie odsunięte. No i dodam sobie jeszcze taki fajny waruneczek, że jeżeli parents group number jest równy to, co mam w tym naszym repeating group obecnej stronie, tej z produktami, current page, page number, to wtedy zrobimy sobie bolda, czyli pogrubimy sobie ten nasz element na obecnej stronie, abyśmy wiedzieli, co tu się dzieje, na której stronie jesteśmy, na pierwszej. Jak klikniemy na drugą, to pójdziemy właśnie do tamtego elementu. Klikniemy sobie tą naszą grupę, add workflow i robimy go to page, no i znowu poszukajmy sobie element action, tu mamy scroll to entry albo mamy po prostu go to page, idziemy do strony w produktach, do strony o numerze current cells number. I to samo copy, paste zrobimy dla tej naszej grupy z numerami. Mamy jakiś jeden issue, zobaczmy. Nie mogę pójść do innej serii w tej naszej grupie z numerami, bo ona jest scrollowana, dlatego że ta nasza grupa, możemy to zaraz szybko zmienić, ma tutaj opcję z, zobaczmy sobie, nasza grupa Repeating Group, gdzie ona jest, o tutaj, ona jest opcją typu pokaż mi jeden wiersz i pokaż mi wszystkie kolumny, więc możemy też ustawić sobie tutaj, że wyświetlamy na przykład 8 kolumn maksymalnie. Zróbmy sobie F5, zobaczmy, jak to wygląda. Więc klikam sobie, zobaczcie, w trójkę i przechodzimy do trzeciej strony. Klikam w szóstkę, przechodzimy do kolejnej strony. Jak klikam tutaj w prawo, to zobaczcie, przechodzimy do siódmej i znowu mamy sobie kolejne przejścia i tak dalej. No i znowu moglibyśmy też w tych naszych strzałkach również zmienić, że też idziemy do kolejnej strony, również w tej naszej drugiej repeating group, więc copy, paste i tutaj numbery. I tak samo strzałka druga, o, nie ten skrót, copy, paste i cofamy się też w naszych numberach, więc odświeżam sobie. Oczywiście, żeby to wszystko ładnie wyglądało i dobrze działało, trzeba się troszeczkę zastanowić, jak tutaj dalej wyświetlać. Ja wyświetlam 7 elementów, a zobaczmy sobie, jakbyśmy wyświetlali w tej naszej repeating group tylko na przykład 4. Powiemy, że mamy 7 aż stron, więc zobaczmy, jak to wygląda. 4, zobaczcie, przechodzimy dalej, przy czym 1, 2. No tak, na przykład nie chcę, żeby się zachowywało, więc znowu w tym przypadku usunę sobie teraz <clears throat> wchodzenie tutaj do tej strony następnej, ale zrobimy sobie go to page. Go to page, czyli do tej element actions i pójdziemy sobie go to page w repeating group z numerami, do którego numeru? Do numeru tego, który tu chcemy pójść, ale nie wiemy, jaki on jest, więc to będzie repeating group product page number plus 1. Możemy zamienić tutaj kolejność, OK. I skopiuję sobie copy i do tej strzałki w lewo, paste, zamieniam kolejność, bo na początku chcę znać ten numerek i tutaj weźmiemy teraz minus, OK. F5 i zobaczymy, bo tak to mieliśmy takiego małego buga. Klikam sobie w prawo, znowu idziemy aż za daleko. Chciałbym pójść do drugiej strony, a przechodzę już jeszcze dalej. To jest na strzałkach, więc tutaj mamy repeating group number, page number jest plus 1. Pójdziemy sobie do strony drugiej. Aha, dlatego, że ja tu do drugiej, a powinienem iść tak naprawdę do pierwszej. Więc ja tutaj powinienem sobie zrobić dzielenie tego wszystkiego przez 4 i dopiero wtedy zacznie mi to dobrze działać. Oczywiście tu powinny być gdzieś nawiasy odpowiednie, więc zobaczmy sobie, zaczyna mi to dobrze działać. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Ci do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!